Czym jest kultura w stosunku do natury? Otóż pierwsza sprawa jest niesłychanie ważna. O kulturze może mówić i psychologia, i socjologia, i etnografia, i teologia. Stąd socjologia kultury, etnografia kultury, teologia kultury. Ale wszędzie występuje kultura w różnych rozumieniach. Wobec tego istnieje jakieś naczelne albo bazowe, zasadnicze rozumienie kultury, skoro my wszędzie mówimy o kulturze. Chodziłoby o to zdać sobie sprawę, w którym miejscu zaczyna się kultura. Przez co kultura jest kulturą? Niewątpliwie ona jest związana z człowiekiem, jest od człowieka pochodna. A jaka czynność jest najpierwotniejsza w człowieku? Najpierwotniejsza czynność jest poznanie. A więc moment już interioryzacji, czyli moment zawładnięcia rzeczywistości na moją własność, już jest pierwszym momentem uprawy, kultura, colere, uprawiać. Ja zaczynam uprawiać siebie. Tak jak się rolę uprawia, tak można człowieka uprawiać. A więc pierwszym momentem uprawiania kultury, to co należy uprawić, to jest wzbogacić się, poznać rzeczywistość. Oczywiście wszelkie typy poznania już należą do kultury. Żeby kulturę zrozumieć jakoś bardziej po ludzku, trzeba sobie może uprościć zagadnienie i poznanie sprowadzić, dajmy na to, do uformowania jakiegoś pojęcia czy jakiegoś obrazu. I wówczas na tle formowania pojęcia zobaczymy, w jaki sposób występuje poznanie poetyczne, które leży u spodu jednej z głównych typów kultury, jaką jest twórczość. Stare powiedzenie quidquid recipitur per modum recipientis recipitur, cokolwiek jest przyjmowane, przyjmuje się na sposób przyjmującego, zależy od bogactwa tego, który poznaje. Pamiętam kiedyś z jedną malarką oglądaliśmy zachody słońca i pytaliśmy się, co widzisz? I okazało się, że ona o wiele więcej widzi barw aniżeli ja. Jej recepcja kolorów była niesłychanie bogatsza ode mnie. I ja dopiero potem, jakoś patrując się, widziałem jakby resztki tego, co ona widziała w oryginale. Otóż właśnie, recepcja świata, ona się wraża w człowieka i do pewnego stopnia wyraża w naszych wyobrażeniach, naszych wrażeniach, wyobrażeniach, później pojęciach. I cóż my możemy zrobić wówczas w naszej twórczości? Jest sprawa pierwsza. Całe nasze życie wewnętrzne jest mimezą. A więc jest to recepcją, jest tym naśladowaniem, ale nie naśladowaniem takim jak aparatu fotograficznego dostosowanym do blony fotograficznej, ale tą bloną fotograficzną jest nasza cała psychika, nasze całe uposażenie biologiczno-fizjologiczne i duchowe, z całym kodem genetycznym, któryśmy otrzymali. I ta mimeza, to recepcja rzeczywistości, ona okazuje się niesłychanie u nas bogata i aktywna. I my wtedy możemy Uprzedmiotowić nasze pojęcie, nasze wyobrażenie. Pierwsza rzecz, w ogóle najprostsza rzecz, uprzedmiotowić. Patrzmy na dzieci, jak zaczynają malować czy rysować. Maluj, namaluj mamusię. No bardzo proste, dwie kreski tam jakieś, namaluj dom czy ptaka. Otóż to jest bardzo prościuteńka recepcja i prościuteńkie uprzedmiotowienie. Ale my możemy to, co powiedział kiedyś Apollinaire, na czym polega sztuka, mówi, by zastany obraz rzeczywistości rozbić na kawałki i z tych rozdrobnionych kawałków utworzyć nową rzeczywistość wedle kryterium, które ja sobie stosuję. Artysta, twórca ma swoje kryterium i on potrafi rzeczywistość rozbić i to będzie też działanie i zbieranie, to jest też mimeza. Twórcze zbieranie. Takim najprostszym zbieraniem, no dajmy na to, przypatrzmy się zjawisku takiemu jak Sfinks. Przecież takiego zjawiska, jakim jest lew z twarzą kobiety przedstawiony w jednej figurze, takiego zjawiska w przyrodzie nie ma. Wobec tego, w jaki sposób ono powstało? Ono zostało rozbite, dwa obrazy. Obraz pięknej kobiety, po której został tylko oblicze jej twarz i obraz lwa jako symbolu siły, grozy. I złączenie tych dwóch obrazów na ciało lwa wtopiony obraz kobiety, przez to artysta chciał coś powiedzieć. Pustynia, na skraju której stoi Sfinks, jest może pociągająca, jak kobieta może być pociągająca, ale jest groźna jak lew. Albo inna sprawa, chcesz się dostać do piramid, je obkraść, to jest sprawa pociągająca, ale groźna. To jest to ostrzeżenie. I takie właśnie rozbicie obrazu, stworzenie wedle nowego kryterium, to jest pierwszy objaw naszej jakiejś twórczości. I to jest twórczość ta, która się dokonuje w nas samych. Ale to nie znaczy, że każda twórczość musi być uprzednio, czasowo dokonana w nas samych. Nie jest tak, że ja sobie, tak jak w tym wierszu Galczyńskiego Żona Wacia, ten Wacio układa sobie wszystkie tragedie, a potem tylko ma je spisać. Nie. W twórczości często jest równoczesność. Nikt nie jest oratorem, jeśli nie przemawia. Nikt nie jest malarzem, jeśli nie maluje, rzeźbiarzem, jeśli nie rzeźbi. Nikt nie jest pianistą, jeśli nie ćwiczy. A więc jest równoczesność, ale co jest racją czegoś? Rozum kieruje. Każde dzieło sztuki ma swoją intencjonalność pierwotną. To to, co się dokonuje w ludzkim poznaniu, w ludzkim rozumie. Tam dokonuje się pierwsza twórczość. Właśnie stworzenie nowego obrazu wedle kryterium dobranego. Tych kryteriów może być nieskończona ilość. Ilu artystów, tyle i każdy artysta może mieć różne kryteria doboru nowej treści i wyrażania tej treści w różnych postaciach, czy to w malarstwie, rzeźbie, architekturze, w tańcu, w muzyce, w kompozycjach różnego rodzaju, w poezji. Wszędzie jest ten moment czego? Kryterium jednoczenia treści.
To jest ta pierwotna intencjonalność, ale jest właśnie intencjonalność wtórna, gdy ja te treści przenoszę na materiał pozapsychiczny. Dajmy na to, baletnica przenosi to na własny taniec, na ruch swego ciała, nóg, rąk, całej postaci. Gdy materiał psychiczny przenosi na skrzypce, na fortepian, gdy przenosi to na płótno, na kamień, na glinę, na marmur, to jest materiał wtórny. Ten, na który ja mogę te treści pierwotnie utworzone, nie mówię czasowo pierwotne, bo one niekiedy mogą właśnie wraz z robotą zewnętrzną powstawać. Niemniej jednak to jest coś pierwotnego, gdy ja ten pierwotnie intencjonalny, całą strukturę psychiczną przenoszę na materiał pozapsychiczny, w kamień, buduję drogi, buduję miasta. I wtedy widzimy, jak niesłychana kultura jest tą materializacją ludzkiego ducha. To jest właśnie ta definicja. Recta ratio factibilium, rozum pokierowany układem czego? Materiału, przedmiotu. Ale w przedmiot, trzeba zwrócić uwagę, nie wchodzi tylko materiał. Oczywiście inaczej się rzeźbi w powietrzu, inaczej w wodzie, inaczej w glinie, inaczej w marmurze. To nie chodzi tylko o ten przedmiot, ale chodzi o coś więcej. Factibile, przedmiot dzieła twórczego jest nie tylko materiał, ale to także są moje zdolności, moje przygotowanie do tego. Nie każdy się do wszystkiego nadaje. Jeden jest genialnym muzykiem, jego factibile będą dźwięki, ale w jego wewnętrznym uzdolnieniu także wzięte, to jest to factibile. Inny będzie malarzem, ale też znowu różnego typu, w różnych kierunkach. I trzeci element, kontekst społeczny. To, co dawniej spłycono to w powiedzeniu zamówienie społeczne. Otóż zamówienie społeczne, ono istnieje, tylko trzeba je bardzo szeroko rozumieć. Tu jest cały kontekst dotychczasowej kultury. Więc z tego tytułu sprawa tego factibile, rozeznania swoich możliwości w materiale, w przedmiocie całym i w zapotrzebowaniu. Stąd też niekiedy się mówi, że snobizm też jest motorem kultury. Stwarza zapotrzebowania niekiedy płynące nie z autentycznych źródeł. Bo snobizm to jest sine nobilitate. Człowiek, który podciągał się do szlachectwa ducha, nie będąc sam szlachetnie ówcześnie urodzony, sine nobilitate, ale jednak rozumiał do pewnego stopnia. Stąd i snobizm jest w rydwanie rozwoju kultury także wprzęgnięty.